Wkładamy kombinezon tywek, który chroni nas przed skutkami opryskania środkiem ochrony roślin.
W taki sposób założyć kombinezon, żeby buty były przykryte yy, nogawkami tego kombinezonu, nie odwrotnie.
No właśnie mój asystent przygotowuje ciecz opryskową z tych naważek. Yy, odmierzoną ilość wody z wiaderka odlewa do kubła miarowego. Przygotowuje wstępny roztwór w buteleczce. Tak, dokładnie to musi być wymieszane. Wlewa. Jeszcze raz uzupełnia wodą. Następny środek. Tak jak w nowoczesnych opryskiwaczach rolniczych. Robi się wstępne mieszanie i ten wstępny roztwór wędruje do dużego zbiornika z cieczą opryskową.
Przed wykonaniem zabiegów zawsze sprawdzamy warunki atmosferyczne, jakie są. Najpierw sprawdzamy temperaturę gleby. Temperatura to jakieś dwadzieścia i pół stopnia. Sprawdzamy wilgotność powietrza, która wynosi czterdzieści pięć procent. Sprawdzamy, jakie jest zachmurzenie. Dzisiaj jest zero procent. I sprawdzamy jeszcze, co jest najważniejsze, wiatr. Skąd wieje i jaka jest siła wiatru. Tylko zero przecinek cztery metra na sekundę. Czyli idealne warunki do wykonania zabiegu.
To jest opryskiwacz połetkowy doświadczalny polskiej produkcji. Z dyszy, z rozpylacza wypływa ciecz pod y, żądanym ciśnieniem dwa bary. Belkę y, można nieść na wysokości dwadzieścia centymetrów nad opryskiwaną powierzchnią. Jeżeli używamy standardowych y, y, belek, no to wysokość belki nad opryskiwaną powierzchnią jest pięćdziesiąt centymetrów. To jest duża różnica. Na pięćdziesięciu centymetrach długości belki daje nam zabieg cieczą opryskową trzysta litrów na hektar, czyli taki dobry standard zabiegów w rolnictwie. Oczywiście obecnie dążymy do zmniejszenia ilości wody dwieście litrów na hektar, ale w doświadczalnictwie polowym jest bardzo ważne, żeby opryskiwana powierzchnia była dobrze zwilżona, żeby ciecz była dobrze naniesiona.